Dzisiaj będziemy recenzować catering dietetyczny Żryj Zdrowo. On jest założony między innymi przez Annę Zientalską. Jest to dietetyczka, która prowadzi również własną praktykę, dlatego hasło Żryj Zdrowo możliwe, że usłyszeliście też z innych źródeł.
Tak, z fanpage'a lub Instagrama. I na stronie deklarują, że wszystkie plany żywieniowe są oczywiście przygotowywane z należytą starannością, ale też rzeczywiście, że te dania pokrywają zapotrzebowanie na składniki mineralne i witaminy, a także, że stosunek kwasów tłuszczowych jest odpowiedni w każdym daniu lub dniu.
Tak, myślimy, że to jest naprawdę bardzo duży plus.
Bo rzeczywiście przez specjalistę do spraw żywienia jest założony ten catering.
Tak, to widać. Jakie diety oferuje catering Żryj Zdrowo? Jest kilka wariantów. Wśród nich znajdziemy dietę basic, czyli tutaj taką podstawową dietę gym, sport, bez glutenu i laktozy, dietę wege, zdrowa mama i detoks sokowy. To, co nam się bardzo podoba, to to, że przy każdej diecie znajdziemy to, jakie będą proporcje makroskładników, ile będzie białka, tłuszczu i węglowodanów.
Dokładnie rozpisane rzeczywiście są te posiłki.
Tak, bardzo duży plus.
Ich kaloryczność diet waha się od 1250 kilokalorii do 3,5 tysiąca kilokalorii. Asia tutaj zamówiła sobie dietę sport, 5 posiłków o kaloryczności 2,5 tysiąca.
Dietę sport.
Ja sobie zamówiłam dietę wege, 5 posiłków, kaloryczność to 1800.
Także będziemy sobie mogły porównać też różnice pomiędzy tymi dwoma wariantami.
Tak, no rzeczywiście jest tutaj i kaloryczność, i też Asia będzie miała mięso, ja bez mięsa. Ceny cateringu Żryj Zdrowo wahają się od 58 zł do 120 zł i co ciekawe, najwięcej kosztuje detoks sokowy.
Do każdej diety możemy też zamówić sobie dodatki. Przykładowo sztućce w cenie 2 zł za dzień. To myślę, że jest dobre rozwiązanie, jeśli na przykład planujemy zabrać ze sobą catering w trasę lub jesteśmy w innym mieście. Możemy też sobie domówić lemoniadę z imbirem i kurkumą w cenie 10 zł. To, co nam się bardzo podoba, to możliwość domówienia koktajlu białkowego na mleku roślinnym z bananem za 14 zł. I to myślę jest bardzo dobry pomysł dla kogoś, kto akurat w tym dniu danym będzie miał trening i chciałby mieć tak, potreningowy najlepiej.
Tak, czyli taki posiłek przed lub potreningowy. Co też mi się bardzo podoba, można wesprzeć Dom Dziecka w Poznaniu i ta opcja kosztuje tylko 1 zł, także myślę, że to jest bardzo, bardzo potrzebne i tutaj duży plus dla cateringu Żryj Zdrowo.
Tak, bardzo fajny pomysł.
Do jakich miast możemy zamówić catering Żryj Zdrowo? Właściwie jest to catering, który bardzo się rozwija i jest dostępny w bardzo wielu miejscach w Polsce. Dlatego też bardzo prawdopodobne, że u Was również. I wyróżniamy tutaj zarówno mniejsze, jak i większe miasta, okolice tych większych, na przykład Wrocławia, Gdańska, Warszawy, Poznania i wielu, wielu, wielu innych.
Innych miast. Dowóz też jest w godzinach porannych między 6 a 9. No i dostałyśmy telefon z zapytaniem, jaka godzina najbardziej by nam odpowiadała, także tutaj też plus za zainteresowanie się.
Tak.
Jak prezentują się w social mediach? Na pewno są bardzo regularni w dodawaniu postów, także tutaj duży plus. I też można zobaczyć różne ciekawostki.
Ciekawostki, tak. Przede wszystkim na te posty takie najbardziej interesujące, myślę, to są te, które opisują, jakie właściwości mają składniki, które znajdziemy aktualnie w naszym jadłospisie. Dlatego zarówno osoby, które już stosują catering Żryj Zdrowo, mogą mieć z tego korzyści, jak i osoby, które dopiero chciałyby się zapoznać z tym, jak wyglądają te posiłki, więc jak najbardziej, myślę, zasługują na obserwowanie.
Tak, rola też taka edukacyjna na pewno tego fanpage'a, także tutaj na pewno to jest coś pozytywnego.
Tak, jak najbardziej. Jakie mają opinie? Przede wszystkim musimy podkreślić to, że na Dietly znajdziemy bardzo dużo opinii o tym cateringu. Jest ich aż na aktualny stan 116 i średnia ocen to 4,56. To jest też, myślę, bardzo wysoko, biorąc pod uwagę, że tylko i wyłącznie osoby, które zamówiły ten catering, mogą go oceniać.
Dokładnie. No, na Facebooku ta ocena jest trochę niższa, bo to jest 3,9, ale jest tylko 15 opinii. No i trzeba pamiętać, że na Facebooku każdy może wystawić opinię, także myślę, że bardziej musimy się sugerować tą opinią na Dietly.
Tak, dzisiaj też sprawdzimy, jak wyglądają te posiłki, jak smakują, także myślę, że do tych wszystkich opinii nasze opinie również będziecie mogli dodać.
Tak, same wystawimy opinię na temat tego cateringu.
<laughs> Przede wszystkim menu było dostępne już na kilka dni wcześniej, co można było sobie sprawdzić w panelu Dietly i wiedziałyśmy dzięki temu, na który dzień się decydujemy właściwie, co otrzymamy dzisiaj, tak, czy warto czekać i myślę, że na pewno było warto.
Co będzie w menu? Dokładnie. No i też co nas bardzo cieszy jako dietetyczki, że rzeczywiście ten rozkład makroskładników w ciągu dnia jest prawidłowy, zgodny z rekomendacjami. Także tu jest wielki plus dla cateringu, bo wszystko jest zgodne rzeczywiście tak z tym, jak to powinno wyglądać.
Tak, białka, tłuszcze, węglowodany jest idealnie, jak najbardziej. Jakie posiłki dziś otrzymałyśmy? Zaczniemy od pierwszego śniadania. Ja dostałam kanapki, to samo co Agata, tylko w większej porcji, kanapki z pastą z groszku i awokado.
I dodatkowo sunny side up, czyli po prostu jajko sadzone z płynnym żółtkiem.
Nasza ulubiona wersja jajek. Jeśli chodzi natomiast o kaloryczność, u mnie jest 600 kalorii.
U mnie jest 360.
Drugie śniadanie.
Drugie śniadanie to zupa koperkowo-ogórkowa. U Asi w wersji sportowej jest dodatek ziemniaków. U mnie jest to bez, ale rzeczywiście ta porcja i widzę, że ta konsystencja będzie taka, że przypuszczam, że będziemy w stanie się, będę się w stanie najeść.
Raczej się najesz. <laughs> Jeśli chodzi o obiad, u mnie jest wersja z mięsem, dlatego się znacznie różni od tego, co ma Agata. Jest to pancotto z udkami z kurczaka, jarmużem i papryką o kaloryczności 800 kilokalorii.
U mnie zamiast mięsa jest roślinne źródło białka, czyli zielona soczewica i ten obiad u mnie ma kaloryczność 503.
Jeśli chodzi o podwieczorek, który wygląda bardzo apetycznie.
Tak, wygląda bardzo apetycznie i to są dokładnie gruszki karmelizowane pod chrupiącą owsianą kruszonką, także już nie możemy się doczekać, aż będziemy próbować.
Najbardziej. <laughs>
To chyba jest taki najbardziej apetycznie wyglądający posiłek z całego dnia.
Tak, bardzo kuszący. A na kolację mamy placuszki dyniowe z konfiturą z chia. Też wyglądają bardzo dobrze, są bardzo rumiane i jeśli chodzi o kaloryczność, u mnie jest to 520 kilokalorii.
U mnie 440, czyli to też jest taki posiłek, który może nie wygląda na taką kaloryczność, ale to na pewno nie jest mało.
Jest wystarczająco, myślę, że się spokojnie najemy kolacją, więc przechodzimy do najlepszej części, czyli próbowania.
Tak. Próbowania.
<laughs> My już jesteśmy po próbowaniu wszystkich posiłków i musimy przyznać, że naprawdę bardzo miło nas zaskoczyło to, jak wyglądały te posiłki. Były bardzo kolorowe, tak.
Bardzo apetycznie, bardzo. Pierwszym posiłkiem było to śniadanie, kanapka z pastą z groszku z miętą i awokado i jajko sadzone. Wyglądało bardzo apetycznie, ponieważ ta zieleń groszku, mięty i można było sobie posmarować awokado jako taki dip.
Tak, ten dip też bardzo fajnie dodał tak naprawdę nowego smaku całej potrawie. Myślę, że to też dobre rozwiązanie.
Także tu to śniadanie jak najbardziej na plus.
Smakowo jak najbardziej.
Tak, i też można było się tym najeść.
Jeśli chodzi o zupę, rzeczywiście dostałyśmy obie spore porcje i myślę, że też nie miałabyś problemu z tym, żeby poczuć sytość, była rzeczywiście obfitująca w warzywa.
Nie, myślę, że nie.
Też myślę, zasługuje na plus i smak taki tradycyjny.
Tradycyjny ten koperek właśnie dodał takiej domowego smaku, także też dobra opcja.
Tak. Obiad.
Obiad. U mnie było właśnie pęczotto z zieloną soczewicą, pieczarkami i szpinakiem. No i na początku wydawało mi się, że no, ciężko będzie uzyskać taki wyrazisty smak, ale pozytywnie się zaskoczyłam, bo było bardzo dobrze doprawione, czuć było czosnek. Rzeczywiście tutaj ten smak zasługuje na 5 z plusem.
Tak, było naprawdę fajne. Też pozwoliłam sobie spróbować od Agaty trochę <laughs> jej dania i rzeczywiście również zaskoczyła mnie ta kasza. Ja z kolei miałam to pancotto z udkami kurczaka. Kurczak był to podany w takich małych kawałkach, dlatego to też jest, myślę, bardzo wygodne do spożycia w każdych możliwych warunkach, a wiemy, że czasem takie mamy, jak zamawiamy catering.
Nie trzeba kroić.
Tak, nie trzeba kroić, więc rzeczywiście super. Kurczak też był soczysty, natomiast tu bym może się pokusiła jakiś sos do kaszy, ale generalnie Jak najbardziej na plus. Co do podwieczorku, tutaj były te gruszki karmelizowane pod kruszonką.
Na które bardzo czekałyśmy.
Tak. I rzeczywiście ciekawy smak udało się uzyskać.
No to jest też taka bardzo dobra opcja na zimę jednak, gdzie czasami nie chce nam się jeść takich świeżych warzyw i owoców, to jednak tutaj możemy te owoce w postaci zapieczonej i jeszcze pod kruszonką, więc taki deser, a jednak, ale też bardzo sezonowo.
Coś innego zawsze. Tak, zawsze jakaś inna forma podania owoców, jak najbardziej na plus. Placuszki dyniowe z konfiturą chia. Tutaj bardzo na duży plus zasługuje to, że rzeczywiście wykorzystano sezonowe warzywo, jakim jest dynia. I ta konfitura też.
Te placuszki też się nie rozwalały, rzeczywiście można sobie wziąć w rękę i posmarować tą konfiturą i można sobie zjeść jako taką też przekąskę.
Tak, więc podsumowując, przede wszystkim kolorowo.
Kolorowo, świeżo i bardzo zachęcająco wyglądały te posiłki.
Myślę, że jeśli ktoś z Was chciałby zacząć swoją przygodę z cateringiem, tutaj będzie to dużą zachętą, kiedy spojrzycie na nie i na pewno będziecie się nie mogli się doczekać do tego, aż spożyjecie daną potrawę.
Tak. No i jedząc cały dzień takiego cateringu, rzeczywiście mamy wrażenie, że zjemy dużo wartości odżywczych w postaci witamin, składników mineralnych, bo w każdym z tych posiłków rzeczywiście są takie wartościowe produkty.
Więc podsumowując, jak najbardziej na plus, myślę, tutaj oceniamy Żryj Zdrowo i zapraszamy też Was do przetestowania samodzielnego i sprawdzenia.
Tak. Tak, dajcie znać, jeżeli sprawdzicie, czy też Wam smakowało tak jak nam.
Tak. Polecamy. Dziękujemy.